Jeżeli jesteś, wiesz, dojrzałym siedemdziesięcioletnim facetem i ponad pół swojego życia robisz wino, to zrobiłeś je tylko czterdzieści razy na przykład, nie? Więc to wcale nie jest jakaś duża ilość powtórzeń. Nie będąc doświadczonym, wielopokoleniowym winiarzem, nie wiesz, jakie, jakie możesz mieć narzędzia w, w, w spektrum. I, i tak jak się nawet pojedzie do jakiejś Hiszpanii czy Portugalii, tam niewiele można się nauczyć z naszej perspektywy, bo tam są zupełnie inne odmiany, zupełnie inne problemy są napotykane, wręcz odwrotne. My zazwyczaj musimy, mamy problemy z za niskimi temperaturami, oni mają z za wysokimi i tak dalej, i tak dalej. Tak jadąc chociażby do Anglii, gdzie są bardzo podobne warunki klimatyczne i bardzo podobne warunki, no podobne odmiany i tak dalej, no można czerpać w, w jeden do jeden praktycznie, nie? Czy, czy od Niemców, czy od Czechów. Także im więcej miejsc się odwiedzi, im więcej perspektyw się spotka. Pamiętam, jak kiedyś właśnie na samym początku, jakiś dwa tysiące czternasty czy piętnasty, spotkałem takiego młodego winiarza w Krakowie. On był chyba Rumunem. I on mówi, dlaczego ty w zimie nie robisz wina na drugiej półkuli? Dlaczego ty w lutym nie, nie jesteś w Australii? Dla mnie, czy, czy gdziekolwiek, czy w R P A. I dla mnie to był taki w sumie wtedy abstrakcja, jak w tym natłoku obowiązków wygospodarować jakąś w ogóle przestrzeń i pieniądze na coś takiego. A teraz wiem, że to, to jest po prostu dobrze policzona inwestycja i, i sam nawet pracowałem w Szampanii podczas zbiorów. I to też nie, nie była druga półkula, czyli zbiory pokrywały się e, praktycznie w miesiącu. To był wrzesień, ja we wrześniu zrobiłem zbiory w Szampanii, wróciłem tutaj i zrobiłem po prostu swoje zbiory. A, a, a R P A czy Nowa Zelandia jeszcze czeka, bo tam można wyskoczyć w marcu czy w kwietniu, gdzie tej pracy tam na winnicy nie ma aż tak dużo. No i faktycznie em, tempo nauki jest wtedy no, nie, nie, nieporównywalnie wyższe. Jeżeli ja robiłbym wino tylko ze swojej winiarni, a mogę zrobić ze swojej winiarni, z kilku winiarni, gdzie pracuję jako enolog tutaj i jeszcze gdzieś za granicą się pouczyć, no to jest, to jest pięć razy szybciej.